Za chwilę poznasz 10 błędów, które rujnują Twoją sprzedaż podczas sprzedażowej kampanii okienkowej. Przygotowałem tę listę na bazie już ponad 50 kampanii sprzedażowych, które wygenerowały ponad 8 milionów złotych przychodu dla moich klientów i które przeprowadziłem dla różnych branż. Każdy z tych błędów jest równie ważny. Pomaga podnieść sprzedaż o kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy złotych, ale ostatni punkt, gdy dopilnujesz wszystkich poprzednich, pozwoli Ci na znaczne zwiększenie przychodów w Twojej kampanii sprzedażowej. Więc zostań do końca i przejdź ze mną przez każdy z tych błędów.
Pierwszy błąd to planujesz za późno kampanię. Jeśli chcesz zrobić kampanię sprzedażową okienkową, to daj sobie takie 90 dni, żeby to zaplanować, żeby przygotować wszystkie materiały i żeby na spokojnie przeprowadzić taką kampanię sprzedażową. Niestety największym błędem jest to, że robisz takie planowanie za późno. Załóżmy, jest teraz wrzesień, osoby chcą robić 14 czy 15, może w okolicach połowy miesiąca swoją kampanię sprzedażową i planują dopiero teraz taką kampanię. No to jest błąd. Potrzebujesz czasu na to, żeby przygotować się, zrobić prezentację na taki webinar sprzedażowy załóżmy, czy też przygotować maile sprzedażowe. Tam jest bardzo dużo pracy, szczególnie jeśli robisz to dopiero pierwszy raz. Dlatego jeżeli robisz kampanię sprzedażową, to daj sobie takie 90 dni na zaplanowanie tego wszystkiego i na spokojne przeprowadzenie kampanii sprzedażowej. Drugi błąd to chcesz sprzedawać wszystkim. Większość osób próbuje sprzedawać wszystkim, a tak naprawdę przez to nie trafia do nikogo. Zrób czy wybierz jedną grupę docelową, której chcesz pomóc i następnie przygotuj całą kampanię sprzedażową pod właśnie taką jedną grupę docelową, czy jedną wybraną jakąś branżę. Dlaczego tak? Bo jeżeli ta kampania reklamowa czy sprzedażowa, ona zadziała i da Ci bardzo fajne wyniki, to później możesz spokojnie powielić w następnym miesiącu taką samą akcję sprzedażową, tylko już do innej grupy. Czyli dlatego nie musisz od razu próbować wszystkich zgarnąć, w cudzysłowie, tylko możesz wybrać jedną konkretną grupę docelową, zrobić na tą grupę docelową kampanię, zrobić fajną, dochodową kampanię i później po prostu powielać ten proces na inne grupy docelowe. Trzeci błąd to jest tak zwana oferta na misia. Czyli robisz ofertę i później na siłę próbujesz tą ofertę komuś sprzedać. Natomiast obróć tą sytuację. Najpierw dobór grupy docelowej i później pomyśl, co w takim kursie czy programie mentoringowym powinno być, żeby grupa docelowa miała jak najlepsze wyniki. I dzięki temu stworzysz ofertę dopasowaną pod Twoją grupę docelową, a nie na zasadzie, że najpierw tworzysz ofertę czy kurs swój i później na siłę próbujesz to sprzedać jakiejś grupie docelowej. Dlatego pamiętaj, nie rób tego błędu. Najpierw zbadaj grupę docelową, zrób strukturę tego kursu pod grupę docelową i następnie sprzedaj właśnie taką ofertę, bo wiesz już, że grupa docelowa na tego potrzebuje. Czwarty błąd to boisz się sprzedawać na webinarze sprzedażowym.
Wiele razy już widziałem, że twórca, który ma webinar, prowadzi taki webinar przez 2 godziny. Jaki podział jest sprzedaży do merytoryki w trakcie tych 2 godzin? No wygląda to tak, że merytoryka trwa godzinę 50 minut, godzinę 55 minut, a 5 minut jest tylko na sprzedaż swojej oferty. No i to jest błąd. Daj sobie czas godzinę, godzinę 10 na taką merytorykę, na wstęp, na przedstawienie się. Natomiast kolejne 40-50 minut to powinna być sprzedaż. Mówić o tym, co jest w środku, dlaczego warto dołączyć do tego kursu, pokazać opinię, pokazać, z czego taki kurs się składa. I następnie zostaw sobie jeszcze czas na sesję pytań i odpowiedzi, ponieważ sesja pytań i odpowiedzi, ona rozbija potencjalne obiekcje Twojej grupy docelowej. I jeśli odpowiesz w trakcie sesji na jakieś pytanie, to możliwe, że taka osoba później mówi: ok, dobra, to dołączam do tego kursu. Dlatego bardzo ważne jest to, żeby dać sobie ten czas na sprzedaż. Nie rób tego w 5 minut, ponieważ co Ty możesz pokazać w 5 minut, jeżeli chodzi o wartość Twojego kursu. Piąty błąd to jest brak ustalonych zasad. Zasad z sobą, z Twoim zespołem. Twardo powiedz sobie: ok, ja na przykład tego i tego dnia, o tej godzinie, czy przez cały tydzień od poniedziałku do piątku, od 7 do 8 tworzę jakieś materiały. Kolejne zasady to są, że jeżeli sprzedaż się kończy, to osoby nie mogą dołączyć, a jeżeli dołączą, to już na przykład w wyższej cenie lub bez dodatkowych bonusów, które są w trakcie kampanii sprzedażowej. Ustal zasady funkcjonowania siebie jako twórcy online, jak chcesz się przygotować do kampanii, jak chcesz się zachować w trakcie kampanii, czy też jak chcesz się zachować po kampanii. Tak samo ustal zasady ze swoim zespołem, jeżeli masz zespół, kiedy muszą być dostarczone materiały, kto jest za co odpowiedzialny. Po prostu tutaj musi być jasna zasada, jasne reguły, jak kto ma grać w tej kampanii sprzedażowej. Szósty, tworzysz materiały w trakcie okna sprzedażowego. Jeżeli tworzysz materiały w trakcie okna sprzedażowego, to po prostu jesteś wypruta z energii. Okno sprzedażowe, czyli jak już masz webinar i potem jest czas na sprzedaż Twoich produktów, to jak sama nazwa mówi, okno sprzedażowe jest na sprzedaż i w trakcie tego okna sprzedajesz, mówisz o wartości Twojego kursu, tłumaczysz, co jest w środku, jakie są moduły, pokazujesz kurs od środka i tak dalej, i tak dalej, w zależności od tego, jaką strategię przyjęłaś. Natomiast to nie jest czas na tworzenie reklam, postów, maili sprzedażowych, to musisz mieć zrobione o wiele wcześniej. I właśnie ta różnica powoduje o tym, czy ta Twoja kampania będzie bardzo stresująca, bo robisz na przykład materiały w trakcie okna sprzedażowego, czy to będzie bardziej taka na luzie kampania, gdzie po prostu tylko w oknie sprzedażowym mówisz o tym, jakie są wartości Twojego kursu czy Twojego programu. No i ta różnica między stresem a luźną kampanią jest właśnie w tym punkcie, czyli przygotuj wszystkie materiały przed webinarem sprzedażowym. Siódmy to jest nastawienie twórców do kampanii. Bo możesz pomyśleć, że ja tam nie chcę wysyłać dużo maili, ja nie chcę dawać dużo reklam. W sumie to ja nie chcę się tak mówić o tym, że ten kurs można kupić teraz w jakiejś promocyjnej cenie czy w bonusach.
I tutaj kłania się wiara w swoją ofertę, w swój produkt. Bo jeśli wierzysz w swój produkt i wiesz, że on pomoże Twojej grupie docelowej, to Twoim obowiązkiem jest, żeby jak najwięcej osób się o tym dowiedziało. Pamiętaj, nie każdy czyta wszystkie Twoje maile. Nie każda osoba widzi wszystkie reklamy. Nie każda osoba czyta Twoje posty. Nie każda osoba patrzy na Twoje relacje, na wszystkie relacje czy na rolki. Dlatego komunikujesz bardzo często w oknie sprzedażowym to, że można dołączyć do tego kursu, ponieważ dana osoba może dołączyć załóżmy raz na pół roku czy raz na rok. No i Twoim obowiązkiem jest, bo masz świetny produkt, żeby ta osoba dołączyła. Dlatego nie bój się komunikować na lewo i na prawo o tym, że jest ten kurs, że masz ten program mentoringowy i że można teraz do niego dołączyć na specjalnych warunkach. Ósme to nie masz ludzi, którzy Ciebie wspierają w trakcie kampanii sprzedażowej. Nie mówię tutaj o zespole. Mówię o osobach, które rozumieją to, co Ty robisz i po prostu jak będziesz miała spadek motywacji, a pewnie on się pojawi w oknie sprzedażowym, to takie osoby po prostu pomogą Ci i powiedzą: słuchaj, rób tą kampanię do końca, masz plan, wiesz, jakie zadania musisz wykonać, nie poddawaj się, po prostu już po kampanii sprzedażowej zrobisz podsumowanie, analizę i wtedy będziesz decydowała. Dlaczego to jest tak ważne? Ponieważ większość osób podaje się w tak zwanej dolinie śmierci, przynajmniej ja to tak nazywam, że mamy okno sprzedażowe, czyli jest ten webinar i tu mamy dużo sprzedaży. Następnie jest taki spadek, jeżeli chodzi o samą sprzedaż i mamy ten boom taki na samym końcu. Czasami jest tak, że na webinarze jest delikatna sprzedaż, później znowu nic nie ma i na końcu znowu może być ten boom, czyli większa taka sprzedaż. Czasami u moich klientów jest to 70-80% sprzedaży w ostatnie dwa i ostatni dzień, tak? Czyli ostatnie 2 dni w ostatni dzień. Dlatego musisz wytrzymać do końca, jeżeli chodzi o taką kampanię sprzedażową. Dlatego warto otoczyć się osobami, które rozumieją ten cały proces i po prostu nie pozwolą Ci na to, żebyś się wycofała z takiego okna sprzedażowego. Dziewiąte, nie budujesz bazy mailingowej. W każdej chwili Facebook, Instagram może Ci zablokować Twoje konto. Już nieraz to widziałem. Tak samo jeżeli chodzi o konto reklamowe, możesz mieć na przykład jakiegoś bana, bo powiedzmy wszystko robisz zgodnie z regulaminem, ale po prostu algorytmy wyłapały, że robisz coś niezgodnie z regulaminem, później trzeba się odwoływać, może faktycznie zatwierdzą Ci te reklamy, ale to może trwać, dlatego często jest tak, niestety, nie wiadomo dlaczego, że jeżeli na przykład robisz te reklamy, no to jeżeli ma coś się zepsuć, to się właśnie zepsuje w trakcie kampanii sprzedażowej. Dlatego buduj bazę mailingową, ponieważ baza mailingowa to jest takie zabezpieczenie dla Ciebie, że w razie W, jak Ci zablokują konto na Instagramie, na Facebooku, konto reklamowe, to dalej możesz wysyłać maile sprzedażowe, dzięki czemu zachowujesz ten komunikat sprzedażowy, no i wtedy dalej te sprzedaże będą się pojawiały w okienku sprzedażowym. I dziesiąty błąd, największy, nie używasz płatnych reklam na Facebooku i na Instagramie. Ja już nieraz widziałem, gdzie osoba na przykład zarabiała 20 tysięcy, 30 tysięcy, próbując na siłę robić wszystko organicznie, Przy uruchomieniu reklam zarabiała 5, 10 nawet razy więcej. Dlatego reklamy, one pozwalają Ci docierać do Twojej potencjalnej grupy odbiorców, zebrać większą ilość osób na webinar sprzedażowy i później też zwiększyć tę częstotliwość komunikatu sprzedażowego w trakcie okienka sprzedażowego. Dlatego reklamy to jest coś, co da Ci po prostu niesamowity boost, jeżeli chodzi o Twoją sprzedaż czy sprzedaż w oknie sprzedażowym. Nie rezygnuj z reklam, nawet jeżeli to ma być 3, 4, 5 tysięcy budżetu reklamowego w trakcie takiej kampanii sprzedażowej, to zobaczysz, że po prostu ten budżet zainwestowany w reklamę wróci do Ciebie z nawiązką, ponieważ więcej osób dowie się o Twoim webinarze, dowie się o Twojej ofercie i częściej po prostu będziesz przypominała się takim osobom, że można dołączyć do Twojego kursu czy programu mentoringowego. I to było 10 najczęstszych błędów, jeżeli chodzi o okienko sprzedażowe. Oczywiście tych błędów jest więcej, ja mam całą listę, ona ma ponad 120 takich punktów, na które trzeba zwracać uwagę. Wymieniłem 10 takich kluczowych, które mają największy wpływ na wyniki w oknie sprzedażowym.
A jeśli chcesz, żebym nauczył Ciebie, jak robić skuteczne reklamy na Facebooku i Instagramie dla Twoich produktów wiedzowych i to też w takich okienkowych kampaniach sprzedażowych, to kliknij w link poniżej, umów się ze mną na spotkanie i w trakcie tego spotkania porozmawiamy o tym, gdzie jesteś, gdzie chcesz się znaleźć i zobaczymy, w jaki sposób mogę Ci pomóc. Kliknij w link poniżej i widzimy się na spotkaniu. Cześć!